Witam serdecznie Państwa na konferencji prasowej po meczu Pogoń Siedlce Olimpia Grudziądz. Szkoleniowiec zespołu z Grudziądza, pan Dariusz Kubicki, trener zespołu Pogoni Daniel Purzycki. Bardzo proszę trenera Kubickiego o komentarz do dzisiejszych zawodów.
No bardzo, bardzo dobre zawody mój zespół rozegrał dzisiaj. Szkoda, jedyny, można powiedzieć, zarzut, jaki mogę mieć do swoich zawodników, to brak skuteczności. Poza tym naprawdę godnie reprezentowali klub, siebie i mnie. Mówię, zabrakło troszkę skuteczności, żeby wyjeżdżać stąd z 3 punktami, także dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie. Proszę chwileczkę poczekać, ja przełożę mikrofony. Proszę bardzo, Daniel Purzycki.
Myślę, że mecz miał dwa oblicza. Pierwsza połowa, którą dobrze rozpoczęliśmy. Wydaje mi się, pierwsze 20 minut graliśmy w miarę skoncentrowani. Później gdzieś błąd się wkradł, który doprowadził do tego, że znowu musieliśmy gonić wynik. Stracona bramka, ale w przerwie powiedzieliśmy sobie, że nie mamy nic do stracenia, że trzeba tutaj zdecydowanie przeciwstawić się dobremu zespołowi, jakim jest Olimpia, i tutaj myślę, że zawodnicy stanęli na wysokości zadania, przede wszystkim walcząc, stwarzając tę sytuację. Ja pretensji nie mam do swojego zespołu, jeśli chodzi o niewykorzystane sytuacje, bo wiemy, że w piłce jest różnie, że czasami się strzela, czasami się nie strzela. No, nam niestety, mimo tego, że mieliśmy tam dwie takie sytuacje, w których mogliśmy pokusić się o bramkę i ta finalna, którą Piotrek Krawczyk miał. No ale niestety nie udało się. Cieszę się, że przerywamy to pasmo porażek, aczkolwiek remisy to nie jest to, co nas zdecydowanie zadowala. W tej lidze trzeba zdobywać punkty, a punkty trzeba zdobywać najłatwiej chyba u siebie, chociaż wyniki pokazują co innego, że dużo zespołów wygrywa, które na wyjeździe, dlatego musimy się jak najlepiej przygotować do następnych spotkań. Czeka nas kolejne już za tydzień spotkanie i będziemy tak jak w tym meczu walczyć o 3 punkty. Musieliśmy troszeczkę zaryzykować i otworzyć się. Myślę, że z tego stworzyło się kilka sytuacji dla Olimpii, no ale tutaj stanęliśmy na wysokości zadania, szczególnie w grze obronnej i bramkarz, że mogliśmy cieszyć się, że nie straciliśmy następnej bramki. Mam nadzieję, że każdy już dojrzał do tego, że gramy w pierwszej lidze, że to już nie jest taki marazm, że my cały czas będziemy się uczyć tego gdzieś tej pierwszej ligi. To już jest pierwsza liga, to są zawodnicy pierwszoligowi i trzeba stanąć na wysokości zadania, żeby w kolejnych meczach zdobywać 3 punkty.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania. Jeżeli nie ma pytań, dziękuję Państwu, dziękuję panom trenerom.
Dzięki, Darek. Powodzenia.
Powodzenia również serdecznie.
Trzymajcie się.
Dziękuję panie trenerze.